Foch, karanie ciszą i brakiem uwagi. Znasz te zachowania? Jeżeli tak, to masz do czynienia z osobą pasywno-agresywną. Nie zrobi awantury, za to ukarze cię ciszą, fochem i brakiem uwagi, wycofując się z relacji. Osoba taka wyraża niezadowolenie w sposób pośredni i ukryty. Nie umie komunikować swoich uczuć, więc innych ignoruje. Będzie celowo opóźniała zadania, doświadczy sarkastycznych uwag w stylu jaka dobra prezentacja, biorąc pod uwagę twoje umiejętności. Usłyszysz ironiczne komentarze, to był żart, nie znasz się, wyluzuj, lub ukrytą krytykę. Serio chcesz tak iść na spotkanie? Widziałaś się w lustrze? Taka osoba oczekuje, że domyślisz się, o co jej chodzi, a jak nie, to na przykład rozłączy połączenie. Zrzuci winę na innych, zamiast przeprosić, mówiąc, nie wiem dlaczego tak wyszło. Jeżeli usłyszysz wypowiedzi w stylu, cóż, chyba wiedziałeś, co robisz, albo jak nie chcesz słuchać, to nie, to masz do czynienia z osobą pasywno-agresywną. Rozpoznaj ją i obserwuj mój profil, bo w kolejnym wideo pokażę Ci, jak sobie z takimi osobami skutecznie radzić.